Nazywam się Kamila Mizeracka i poskramiam zamówienia publiczne. Jest poniedziałek, 8 rano, jesteśmy na LinkedIn i pytanie, czy jesteś już po porannej kawie? Jeśli nie, to może wypijesz ją słuchając i oglądając nowy odcinek Tak to widzę. Zapraszam Cię serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się po to, abym mogła opowiedzieć Ci o jednym z wyroków Krajowej Izby Odwoławczej. Mianowicie jest to wyrok o sygnaturze KIO 640/19, który <clears throat> został wydany 18 kwietnia tego roku. Nie ma go jeszcze na serwerach Urzędu Zamówień Publicznych. Jeżeli nie znasz tego miejsca, czyli serwera FTP, z którego możesz pobrać <clears throat> orzeczenia Krajowej Izby Odwoławczej, to oczywiście podlinkuję Ci to miejsce, żebyś mogła się z nim zapoznać. I tego wyroku jeszcze tam nie znajdziesz. Ja osobiście pobrałam go z portalu Szukio. Jeżeli jesteś użytkownikiem tego portalu, to na pewno znajdziesz tam to orzeczenie, <clears throat> a jeśli nie, to trzeba będzie trochę poczekać, aby w pełni, z pełną treścią tego orzeczenia móc się zapoznać. Treść tego wyroku skłoniła mnie do <clears throat> myślenia na temat sensu elektronizacji zamówień publicznych, a może nie tyle sensu, co właściwie celu. Otóż zamawiającym w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego był Narodowy Bank Polski, a jeden z wykonawców próbował złożyć ofertę poprzez platformę zakupową. Nie udało mu się to, jednakże w toku procedury składania oferty dwukrotnie kontaktował się z zamawiającym telefonicznie. Ten odsyłał z problemem technicznym do obsługi, <clears throat> która bardziej fachowo się tym zajmie, czyli tak naprawdę do dostawcy platformy. Wykonawca jak najbardziej korzystał z tego rozwiązania, rozmawiał długo z obsługą techniczną, która to wspierała go w kolejnych krokach. Jednakże w efekcie końcowym oferty nie udało się złożyć. Wykonawca stwierdził, że jest to przyczyna właśnie problemów technicznych, zbyt mało łatwych w dostępie narzędzi i wniósł do Krajowej Izby Odwoławczej odwołanie. Zamawiający jak najbardziej nie zgodził się z tym odwołaniem i Krajowa Izba Odwoławcza również. Ja absolutnie nie jestem za tym, żeby popierać wykonawców, którzy nonszalancko, a czasem nawet w sposób Okazujący ignorancję traktują proces składania ofert. To nie o to chodzi. Jednakże ten wykonawca wydawał się do tego przygotowany, a na pewno zdeterminowany. Krajowa Izba Odwoławcza stwierdziła, iż to między innymi zapewne nerwowość, jaką wykonawca wykazywał w kontakcie z zamawiającym i z dostawcą platformy, mogła być przeszkodą w skutecznym złożeniu oferty, a także iż konkurencyjny wykonawca skutecznie złożył swoją ofertę, czyli platforma działała. Dodatkowo podkreślił, że zamawiający informował o tym, że mogą wystąpić pewne problemy techniczne i napisał to w instrukcji dla wykonawców, a także przełożył na wykonawcę ciężar tego, iż ani testowo, ani symulacyjnie nie próbował złożyć oferty w platformie zamawiającego wcześniej, bo nie miał takiego doświadczenia. Ja powzięłam kilka wątpliwości w toku lektury tego orzeczenia, jednakże sam fakt tego ostatniego argumentu bardzo mnie dziwi. Jeżeli ani zamawiający nie są zobligowani do tego, aby ogłaszać czy otwierać próbne składanie ofert czy testowe symulacje, to dlaczego wykonawca ma być obciążony taką wolą i pytanie, jak technicznie ma to zrobić? Oczywiście spotkałam się z postępowaniami, w których to na dostawę papieru do drukarki składa ofertę firma budowlana tylko po to, żeby absolutnie nie być wziętą pod uwagę, a żeby tak naprawdę lepiej psychicznie poczuć się w toku realizacji procedury. To nie ma sensu. System powinien zapewnić bezpieczeństwo zarówno zamawiającym, jak i wykonawcom. Odczuwam, że znowu zaczyna się poniekąd przepychanka i pewien rodzaj walki. Zamawiający stara się być jak najbardziej w ramach przepisów prawa i mówi, no przecież ja wszystko zrobiłem dobrze, a to, że tobie się nie udało, no cóż, to nie tak. Sytuacja tego wyroku bardzo zaostrza mi obraz na to, co jeszcze nas może czekać. Dodatkowo Krajowa Izba Odwoławcza stwierdziła, iż sytuacja ta jest tożsama z argumentacją wykonawców, którzy wcześniej, kiedy składaliśmy w formie papierowej oferty i dokumenty, argumentowali korkami, zepsutą windą, spóźnionym pociągiem. Tak więc zdaniem Izby wykonawca o wiele wcześniej powinien zacząć składać ofertę, dlatego że świadczy to także o jego należytym wykonywaniu swoich obowiązków. Zarówno zamawiający, jak i Izba poparła to stanowisko, podpierając się treścią wyroku Sądu Najwyższego, który także podlinkuję Ci pod filmem. No cóż, jak dla mnie sytuacja spóźnienia komunikacji miejskiej czy jakichkolwiek innych technicznych, fizycznych problemów nie może być utożsamiana z funkcjonalną platformą zakupową lub taką platformą, co do której wykonawca nie będzie miał wątpliwości, jak ona działa i w jaki sposób ofertę należy złożyć. Tak jak podkreślałam wcześniej, absolutnie nie patrzę tylko jednostronnie, na każdą tę sytuację należy spojrzeć obiektywnie, jednakże zalecam zarówno zamawiającym, jak i wykonawcom, aby faktycznie od strony czysto ludzkiej przyjrzeli się swoim zapisom w specyfikacjach oraz instrukcjom platform zakupowych. To naprawdę musi być zrozumiałe dla przeciętnego człowieka. Mam nadzieję, że takich historii nie będziemy musieli śledzić zbyt wiele. Być może składasz ofertę elektronicznie, być może spotkałeś się z jakimś kłopotem i problemem, a jeżeli jesteś zamawiającym, co z Twojego punktu widzenia jest dla wykonawców najtrudniejsze, a być może to właśnie sami zamawiający mają kłopot. Zachęcam do dyskusji pod filmem. Oczywiście zapraszam też do kontaktów na LinkedIn lub do obserwowania mojego profilu i do subskrybowania kanału na YouTube. Kanał nosi nazwę Mizeracka, zamówienia publiczne. Tam znajdziesz wszystkie filmy, zarówno z serii Tak to widzę, jak i pytajniki. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia w czwartek o godzinie 8 rano na LinkedIn.